Bracia Grimm, Krasnoludki Tłumaczenie Bolesław Londyński Była raz biedna służąca, bardzo pracowita i czysta. Co dzień wymiatała dom, a śmiecie sypywała na wielki stos za drzwiami. Pewnego ranka, gdy znowu chciała się zabrać do pracy, znalazła list na swoim stole, a że nie umiała czytać, postawiła więc miotłę w kącie i poszła z listem do swoich państwa. W liście było zaproszenie od małych ludzi, którzy zwracali się do dziewczyny z prośbą, ażeby im chciała potrzymać dziecko do chrztu. Dziewczyna nie wiedziała, co ma zrobić. W końcu, ulegając długim namowom przy uwadze państwa, że takich zaprosin się nigdy nie odrzuca, zgodziła się. Przyszło więc trzech małych ludzi i zaprowadziło ją do pustej góry, gdzie żyją karły. Wszystko tam było małe, ale tak wdzięczne, tak ładne, że nie można było niczego zarzucić. Matka dziecka, jeszcze chora, leżała w łóżku z czarnego hebanu nabijanego złotem i perłami. Kołdra była w haftach, kołyska ze słoniowej kości, a wanna ze szczerego srebra. Służąca została teraz matką chrzestną, po czym zapragnęła wrócić do domu, ale mali ludzie zaczęli ją prosić usilnie, ażeby jeszcze trzy dni pozostała u nich. Została tedy i żyła rozkosznie i wesoło, a malcy robili wszystko, ażeby ją zadowolić. W końcu chciała puścić się w drogę powrotną, wtedy wypchali jej kieszenie złotem i wyprowadzili z góry. Gdy przyszła do domu, chciała wziąć się do roboty. Bierze tedy szczotkę stojącą w kącie i zaczyna zamiatać. Na to przychodzą obcy ludzie i pytają, co ona za jedna i co tu ma do czynienia. Bo to nie trzy dni, jak myślała, lecz całe siedem lat przebyła u karzełków w górze, a jej dawni państwo przez ten czas pomarli. Czytał oczywiście tata Mariusz, czy nie Mariusz Rzebka? Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.